Witam Was serdecznie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować progres, jaki osiągnąłem przez ostatnie dwa dni podczas weekendu. Tak jak widzicie, większość jest już zabezpieczona. Zdemontowałem boczki, plastiki, oświetlenie, praktycznie wszystko to, co mogłoby się pobrudzić podczas malowania. Ostały się tylko lusterka, które są mi niezbędne do wyjeżdżania oraz wjeżdżania do garażu. Cały kokpit oraz szybę zabezpieczyłem taśmą oraz folią. Jeżeli nie wyciągacie wszystkiego z auta przed malowaniem, musicie naprawdę dobrze to zabezpieczyć, ponieważ pył lakierniczy jest na tyle złośliwy, że znajdzie sobie zawsze jakąś szczelinę, przez którą się dostanie do waszych przestrzeni, których nie chcielibyście pobrudzić. Kierownica została oklejona osobno, przez wzgląd na to, że musi być ruchoma. No i w zasadzie zostanie już tak do samego końca, do dnia malowania. Szyby zostały wycięte. Kosztowało mnie to dosyć sporo trudu. W dalszej części nagrania zobaczycie, w jaki sposób tego dokonałem. Klapa z tyłu jest delikatnie skorodowana i tym też będę musiał się zająć. Jeszcze kilka dni temu plan był taki, że maluję tylko auto zewnętrznie. Na dzień dzisiejszy nastąpiła duża zmiana. Doszedłem do wniosku, że to nie ma sensu i jeżeli już prowadzę takie poważne prace, to pomaluję auto również w środku. Będzie to wyglądać profesjonalnie, starannie to wykonam i myślę, że efekt będzie naprawdę bardzo dobry. Jedyna szyba, która się ostała, to szyba czołowa. Ona miała delikatne jakieś parchy, natomiast zostały one już usunięte i wstępnie jest to przygotowane do malowania. Klamki zdemontowałem naprawdę z dużą łatwością. Każda z nich posiada zaledwie dwie śruby i po zdemontowaniu nie wpływa to w żaden sposób na otwieranie drzwi. Jedyny element, którego nie mogłem zdemontować, to wykładzina w szoferce, która przez wgląd na webasto, które jest zamontowane pod fotelem pasażera, nie mogła zostać zdemontowana. Aby usunąć tą wykładzinę, musiałbym zdemontować webasto, a to się wiąże już z dużo poważniejszymi pracami, dlatego też postaram się dobrze wszystko zabezpieczyć, aby uniknąć pomalowania przypadkowego tych elementów. Drzwi przesuwne oczywiście zostały zrzucone. Docelowo będą pomalowane już czy na zewnątrz, nie na aucie. No i planuję również zdemontować okno, troszkę je odświeżyć i wtedy zamontuję je ponownie. Wszystkie progi oraz inne plastiki zostaną również pomalowane, zderzaki również.
Jeden halogen w zderzaku jest uszkodzony, dlatego zamówiłem już nowy, jest w drodze. Wszystkie elementy, które zostały zdemontowane, zostały starannie opisane. Dzięki temu uniknę pomyłek i nie zostanie mi żadna śrubka na koniec po złożeniu auta. Zdemontowałem również prowadnicę drzwi przesuwnych. Są tam malutkie ogniska korozji przy otworach montażowych, ale to tyle. To, co widać, to są zabrudzenia. Szyby już wyjechały, ale niestety został jeszcze stary klej. E, obawiam się, że to będzie bardzo czasochłonne. Wyczyszczenie tego, odtłuszczenie, usunięcie korozji, zabezpieczenie i gruntowanie. To myślę, że zabierze mi naprawdę bardzo dużo czasu. Na szczęście nie martwię się tym, powolutku wszystko zrobię tak jak należy. Na pewno zastanawiacie się, jaki kolor docelowy będzie miało auto. No i tutaj właśnie idę, pokażę Wam. Jeżeli macie wyobraźnię dobrze rozwiniętą, to będziecie mogli sobie to w głowie poukładać. Kolor to R A L sześćdziesiąt trzynaście, czyli taka zgniła zieleń. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny kolor i będzie się świetnie prezentować. Na początku plan był taki, aby auto pomalować Raptorem, ale to uległo zmianie. Będzie teraz wszystko na gładko, dlatego też trzeba było poszpachlować te drobne ubytki. No i to też naprawdę zabiera bardzo, bardzo dużo czasu, ale myślę, że po skończeniu tych prac wyjdzie naprawdę fajnie. Cały czas pojawiają się nowe pomysły i tak jak widzicie tutaj przy demontażu podsufitki doszedłem do wniosku, że chyba wstawię nową podsufitkę. Tutaj już widzicie, jak wycinam szyby. Tu akurat poszło w miarę łatwo, dlatego że dostęp jest z każdej strony. O i tak jak widzicie, no, są oznaki korozji. Zweryfikuję to dopiero jak zeszlifuję i usunę klej. Wtedy będę mógł powiedzieć coś więcej na ten temat, ale ze wszystkim sobie poradzę. No i tutaj pojawia się problem. Jak widzicie, na patencie przyczepiłem sobie sznureczek dodatkowy i tak oto sam powycinałem szyby. Wszystko się udało, bez większych komplikacji, no ale zabrało to dosyć sporo czasu. Mam nadzieję, że tak sprawnie pójdzie przy wstawianiu szyb.
Tak jak już wspominałem w poprzednim filmie, szyba miała źle dobraną uszczelkę z tyłu i została wypchnięta. Dlatego też szyba na tylnej klapie również jest do ponownego wklejenia. Jeżeli śledzicie moje poczynania, nie zapomnijcie włączyć dzwoneczka, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi zmianami. Pogoda się powoli klaruje, więc prace powinny przyspieszyć. Tymczasem ja się z Wami już żegnam. Życzę spokojnego popołudnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.